Dobry wieczór, panie i panowie, dobry wieczór, dziewczyny i chłopaki. Hej, hej. Witamy na Szerzyńskim Wieczorze Rockowym. I co złego, to my, bo jesteśmy tu, aby popsuć wam wszystkim dzień.
Jesteśmy tu, aby popsuć ci dzień! Jesteśmy tu, aby popsuć ci dzień! Jesteśmy tu, aby popsuć ci dzień! Jesteśmy tu, aby popsuć ci dzień!
Rozniesiemy całe miasto i zostanie tylko pył. Ile sił będzie w płucach, alkoholu we krwi. Chłopaki wrócili, hałasują na całego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Jesteśmy tu, aby popsuć ci dzień. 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 Tu nie ma grzecznych dziewczyn, jak podskoczysz dadzą w twarz. Nie nazywaj ich dupami, bo dokopią ci nieraz. Żarty się skończyły, na zabawę przyszedł czas. Na pochybel skurwysynom, którzy tak wkurwiają nas. Jesteśmy tu, aby popsuć ci dzień. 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 Jesteśmy tu, aby popsuć tobie dzień.
Chodzę ubranie, stoję przed widok słońca, zasłania mi każdy oko. Ulice się duszą od zwykłej nienawiści z mieszkania. Podchodzi do mnie cały świat. Uwaga! To awaria systemu alternatywne radio nadaje. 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 Duszę się w mundurze, gubię się w
Skrzywdzisz mnie, zagryzę, rzucę na pożarcie. Nie ma prawa, które mówi, że człowiek człowiekowi wilkiem i zatruć go może. Nie ma prawa, które mówi, że człowiek człowiekowi wilkiem i zatruć go może. Zabijacie mnie swoją złością i hipokryzją. Przegryzacie, przeżuwacie moje słabe strony. Obiecuję wam, że to jeszcze nie koniec. W gardle stanie wam moje serce podniesione. Nie ma prawa, które mówi, że człowiek człowiekowi wilkiem i zatruć go może. Nie ma prawa, które mówi, że człowiek człowiekowi wilkiem i zatruć go może.
Szeregi policji za wielkimi tarczami bronią polityków przed buntownikami. Tłumy powstańców z kamieniami w dłoni. Historia na pewno już nie zapomni o nich. Zrodzony z nienawiści, krwią wypisany gniew buntowników tłumiony pałami. Po jednej stronie wolność, po drugiej fałsz i strach. Dziś wielkie słowa prawdy walczą o świat. Nikt nie czuje strachu, nikt nie czuje bólu. Dziś już żadna siła nie powstrzyma tłumu. Wszyscy silni młodzi, w pełnej gotowości oddać swoje życie dla sprawiedliwości. Zrodzony z nienawiści, krwią wypisany gniew buntowników tłumiony pałami. Po jednej stronie wolność, po drugiej fałsz i strach. Dziś wielkie słowa prawdy walczą o świat. Zrodzony z nienawiści, krwią wypisany gniew buntowników tłumiony pałami. Po jednej stronie wolność, po drugiej fałsz i strach. Dziś wielkie słowa prawdy walczą o świat.
Z buntu, krzyku, chaosu i gniewu. Naprzeciw światu, przeciw wszystkiemu. Skórzane kurtki i kolorowe włosy. Wiara w to, że nic się nie kończy. To siedzi w nas, płynie we krwi, rozpala głowę, każe nam żyć, każe żyć. Łańcuchy, kolczyki, tatuaże, bez celu, sensu i bez marzeń. Szalone pogo, a potem zwątpienie. Nasza przyszłość nie istnieje. To siedzi w nas, płynie we krwi, rozpala głowę, każe nam żyć, każe żyć.
W aucie osób było sześć, chociaż wiem, że miejsc jest tylko pięć. Pięć jest miejsc w polonezie. Pięciu ich wsiadło po imprezie. Bo ten szósty to Krzychu, co nigdy nie wysiada. Morda dawno już mu pobladła. W imieniu tego z góry on ma gabloty strzec, a ty wsiadaj gazu, po prostu jedź w polonezie, tak czarnym jak karawan. Czarne swe oczy Krzychu dawno Płakał. Czarna jest noc i czarne są opony, tylko asfalt tak blisko czerwony. Szofer wypił najmniej, jakoś jedzie. Bywało gorzej, na drogę pod lasem nie zagląda. Policja, jedziemy. Błyszczy się ulica, nagle huk, pisk, brzęk tłuczonego szkła. Co to było? Przejechaliśmy człowieka. Dzięki ci, Krzychu, że nam się nic nie stało. Za to w tylnej szybie powoli znika ciało w polonezie, tak czarnym jak karawan. Czarne swe oczy Krzychu dawno wypłakał. Czarna jest noc i czarne są opony, tylko asfalt tak blisko czerwony.
Objawienie w każdą noc, w dzień pielgrzymka do urojeń. Jest w głupocie wielka moc, kult przemocy, start do wojen. Lud by siłą dorwać cud, wielkie stado zamienione, pełźnie w brud we własny spód i pochłoną nieboskłony. Nawiedzony, nawiedzony, nawiedzony.